Doszłam do wniosku, że po prostu ostatnie zamówienie Sinsaya dogram Wam we vlogu. I wiecie co, dla pewnych osób takie strony powinny być zabronione. Mówię to całkiem poważnie, bo w tym zamówieniu nie ma nic, co faktycznie potrzebuję. Po prostu te rzeczy mi się podobały. Koniec, kropka. No, bądźmy obiektywni. No ale tak to jest, słuchajcie. Może jedna rzecz, o której myślałam, to taki stojak na górę do łazienki, na papier toaletowy, bo tam mamy wieczny problem z brakiem papieru. Więc no powiedzmy, że jedyna ta rzecz była potrzebna, a reszta to po prostu głupoty. Zamówiłam, pokażę Wam później, jak ona będzie wyglądać, matę dla Chase'a do auta, ponieważ obecna, którą ma z Temu, no nie do końca się spisuje. Ta już widzę, że jest porządniejsza jakościowo, ale chyba mniejsza. A wiecie, że Chase to kawał psa i on naprawdę dużo miejsca zajmuje na tyłach auta, także cały tył jest przeznaczony dla niego i to musi być zabezpieczone, bo po prostu zostawia sierść. No i pomyślałam, że spróbuję z nową matą i chyba będzie za mało. No ale słuchajcie, zobaczymy. Zuzia kocha konie i nareszcie dostała swojego hobby horse'a, chyba tak to się nazywa. Proszę bardzo. Na pewno będzie szczęśliwa, jak wróci ze szkoły, to będzie dla niej niespodzianka, bo nawet jej nic o tym nie mówiłam. Tutaj będzie mogła sobie biegać z konikiem. Był dużo tańszy niż takie standardowe, także mam nadzieję, że jakościowo też będzie ok. Pojemniki z pokrywką. W środku mamy 3 pojemniczki. Fantastyczne na pasty, na sałatki, a ja dużo takich rzeczy robię, więc idealnie mi się sprawdzą. Mam ale takie większe i okrągłe, które po prostu zajmują więcej miejsca w lodówce i pomyślałam, że te będą bardziej ustawne i faktycznie tak będzie. Dzieciowy. <laughs> Nie mogłam się powstrzymać, ale w związku z tym, że Zuzia nauczyła się jeździć na rowerze, no to ma też nowy dzwonek. O, o, o! Nie, to nie dla Ciebie. Ale jest jedna rzecz dla Ciebie. No taki trochę dzieciowy. No ale okej, może jej się spodoba, a jak nie, to mamy dziewczynkę, która kocha dinozaury i na pewno będzie zachwycona tym dzwonkiem. Koszyczki, bo koszyczków nigdy nie za wiele, są idealne w organizacji domu. Jeden pójdzie do łazienki na górę, a drugi do kuchni. Płyn do mycia naczyń, gąbeczki itp. itd.
Deska, która totalnie nie jest funkcjonalna, ale jest przepiękna. No zobaczcie. Czy ona nie będzie wyglądać pięknie? Będzie. Czy będzie się na niej dobrze kroiło? No, możemy na tej stronie kroić. Super, piękna. Po prostu piękna. I ostatnia rzecz, muszę po nią sięgnąć, to już dla Chase'ika. Miska. Te miseczki są małe. Myślę, że dla dużo mniejszego pieska, ale po prostu będę mu robiła dokładki, a jak będzie miał więcej jedzonka mokrego, no to dam mu jego obecną miskę, ale tak na co dzień myślę, że będzie ok, a po prostu będę mu dolewać częściej wody. Idzie lato, zresztą świeża woda bardzo ważna. No i tyle. Dużo, niedużo, za dużo, naprawdę za dużo jest tych rzeczy. Zdecydowanie muszę zrobić sobie szlaba na zakupy w Sinsayu, aczkolwiek wydaje mi się, że już wszystko kupiłam, o czym myślałam. Zrobiło się ciepło, wyszło słońce i od razu tak jakby lepiej, bo jak nagrywałam Wam ten haul z Sinsaya, no to było ciemno, strasznie ciemno, mam nadzieję, że jako tako to wyjdzie. Zabieram się za robienie ciasta, ponieważ po pierwsze zbliża się weekend, a weekend zobowiązuje i ciasto musi być. A po drugie mamy gościa, więc tym bardziej ciasto musi być. Generalnie, co to takie brudne? Będę je robiła w Thermomixie, tak, mam Thermomixa i tak jestem z niego zadowolona i korzystam bardzo często. Jako iż mamy sezon na truskawki, a bynajmniej się zaczyna, więc to będzie ciasto z truskawkami, z taką pianką truskawkową. Pierwszy raz je będę robić, więc mam nadzieję, że wyjdzie, bo to też nie jest takie oczywiste. Uruchamiam maszynę losującą. <laughs> Jak Zuzia prezent?
Fajny.
W skali od 1 do 10?
10.
Podoba Ci się? Będziesz skakała na dworzu, na koniku?
Tak.
Fajne jest, to prawda. Słuchajcie, zapomniałam pokazać Wam trzech rzeczy. Tak, jakby było mało, to dokupiłam sobie jeszcze kubeczek, no bo przecież potrzebny jest setny kubek, ale nie mogłam się oprzeć. Super miska na sałatkę razy jeden, bo Zuzia nie je sałatek. Fajnie wygląda ten talerzyk. I piękne talerze razy dwa. Tak, mam mnóstwo talerzy oczywiście. Oczywiście były mi one niepotrzebne, ale Uznałam, że nie mogę bez nich żyć, więc je kupiłam. O, Zuzia dostała dzwonek. Jemy szybki, szybki obiad i zbieramy się na salę zabaw. Musimy się przebrać, bo oczywiście zrobiło się gorąco, wyszło słońce, a my w swetrach, to znaczy ja, a Zuzia w długim rękawku.
A ja miałam głowę w piasku.
Tak, w ogóle przychodzę po Zuzię, a Zuzia w piaskownicy robi orła, nie?
<laughs> Nie.
Głodna? Mhm. Koktajl pij, póki nie będzie makaronu.
Ty pije.
Ciasto zrobiłam. Ciasto zrobiłam. Zaraz Wam pokażę. Słuchajcie, nałożyłam sobie taki malusieńki kawałeczek. No, więcej tego ciasta niż pianki. Ale dobrze wygląda. I zaraz spróbujemy. Zuzia! Chodź, spróbujesz ciacha. Musisz mi powiedzieć, czy dobre.
No ja przecież to ja to w końską piłkę może zrobię.
Okej. Uwaga. Oba. Dobra? Dobre, nie? Chcesz jeszcze? To jest ciasto czekoladowe z truskawą. Hmm? Otwieraj paszczę szeroko. Pomału, pomału. <laughs> Ale kawałek. Ojeju. Hmm? I jak?
Była.
Pycha? Dobra. To jest ciasto czekoladowe. <coughs> Polane taką pianką truskawkową z zbitej śmietany i truskawek. Oczywiście nie obyło się bez przygód, bo śmietana mi się zważyła. Ale przeczytałam w internetach, że trzeba dolać gorącej wody i zmiksować. I się udało, słuchajcie, uratowane ciasto. Bardzo dobre. Mhm. Pycha. Jakby było więcej tej pianki, bo ciasto jest trochę grubsze. Ale dobra.
Pycha. Kurde. Naprawdę zajebiste ciasto. Ciasto jest czekoladowe z taką pianką truskawkową. Nie wygląda, ale jak się potrasuje bitą śmietaną, będzie ok.
Mogę pójść do takiego?
Może, że on był, tylko zamknęłam jak jechałam po ciebie. O. Śniadanka weekendowe są najlepsze, bo jemy je razem. Dla każdego coś innego, dla mnie zwykłe kanapeczki, a dla Zuzanki paróweczki z jej ukochaną wędlinką misiem. Jo, kochanie, bierz, bierz. Bierz, no. My szykujemy się do kina, idziemy na Lilo i Stitch. Trailery zapowiadały się rewelacyjnie.
Mamo, ja nie jestem taką fanką Stitcha.
No? Nie jesteś już fanką Stitcha?
No, lubię Stitcha, ale nie jestem taką mania Stitcha jak Sonic.
No jeszcze rok temu byłaś. Wszystko się zmienia.
Ja teraz jestem Shadow Mania.
Oho, a ja się tam cieszę. Ja się cieszę, że idziemy na Stitcha, bo jestem pewna, że się ubawimy. A później idziemy na salę zabaw. A wieczorem jeszcze musimy iść do przyjaciela Zuzi, który ma dzisiaj komunię. I chcemy mu wręczyć upominek i złożyć życzenia, ponieważ to dla niego bardzo ważny dzień. Więc jeszcze się do niego wybierzemy, także dzień napięty. Cześć, dzień dobry. Co tu się dzieje? My się zbieramy... Zresztą powiedziałam Wam przed chwilą, że zbieramy się do kina. Nie wiem, jaka jest pogoda tak naprawdę. Słońce świeci, ale jest wiecznie, więc krótki rękawek. Cześć. Wspomniałam Wam, że zbieramy się do kina i właśnie nastał ten moment. Na dworze świeci słońce, ale mam wrażenie, że jednak za ciepło nie jest, więc... O, widzicie? Strzał w dziesiątkę był z tym koniem. Więc założę moją kurtkę jeansową. Widziałaś, Zuzia? Ty jeszcze jej nie widziałaś.
Chyba jak szłam, to ty to widziałam.
A, no i co? Podoba Ci się?
A, bardzo ładna.
Super, nie? Z atomówkami.
No, Ryzana też lubię atomówki.
O. Tak?
I mam ręczówkę.
O. Super wygląda.
Tu.
Super, super wygląda. Po prostu jak pójdziemy na salę zabaw, to ją zdejmę i będę w krótkim rękawku.
I klubka.
Zuzanko, napij się herbatki, bo w ogóle jej nie wypiłaś.
Ci.
Zuzia przywiozła od dziadka do nauki matematyki, do wybijania głupot z głowy.
A, i klubka.
Dziadek dostał na urodziny i Zuzia mu to Ukradłaś czy dostałaś?
Dostała?
Dostałaś, no. Także mam narzędzie do nauki matematyki.
Ty.
Zuzusiu, pij herbatkę, kochanie. W ogóle się nie napiłaś tej herbaty. A już musimy wychodzić. Pakuję przekąski drobniusie, drobniuteńkie, żelki zdrowe i najlepsze jabłka na świecie, które są o smaku mango. Słuchajcie, to mnie tak zaskoczyło, ale to jest tak obłędnie pyszne. Zuzia, dobre czy niedobre?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, pyszne, słuchajcie. Malutka paczuszka, 12 gram, coś około czwórki. Ale Jezus, to jest po prostu rozkosz dla podniebienia, słuchajcie. Jabłko, ale mango. Jeżeli lubicie mango, to jest absolutnie konieczny must have. Myślę, że obiad po prostu zjemy już na mieście. Pewnie też jakieś przekąski, także za dużo nie chcę dźwigać. No.
Ale ja przecież nie lubię mango.
No nie lubisz mango, ale to jabłka lubisz. No widzisz, to może jednak lubisz mango. Mamy mango, o. Mamy też mango, czeka na swoje 5 minut. To może się okazało, że jednak polubiłaś mango. No.
Bardzo słodkie mango.
Okazało się, że w mojej torbie ze zdrowymi przekąskami świeci już pustka. Więc muszę domówić dla Zuzi do lunchboxa i no i po prostu, żeby było. Zuzi przyjaciel ma celiakię, więc zawsze staram się też mieć jakieś zdrowe przekąski dla niego. Nie zauważyłam, słuchajcie, ponieważ wczoraj robiłam zamówienie ulubionych chrupek Zuzi. Mamuty. To są chrupki o smaku orzechowym. Mamuty?
Mamuty.
Mamuty. I Zuzanka je bardzo lubi.
Zamówiłaś?
Zamówiłam 5 paczek.
Nie. Wybaczek. Dzięki.
Nie widziałam ich nigdzie stacjonarnie, więc ja robię po prostu zamówienia w internecie. Domówiłam jeszcze jakieś zdrowe paluszki i tym podobne, ale nie wiedziałam, że w żelkach i w jabłuszkach, bo lubimy bardzo chipsy jabłkowe wszelkiego rodzaju, są pustki, więc też muszę niestety domówić, bo wiecie, ja generalnie wychodzę z założenia, że w życiu potrzebny jest umiar. Jak Zuzanka idzie do sklepu i ma ochotę, nie wiem, załóżmy na kinderki, to jej kupię te kinderki, ale raczej nie je ich codziennie i do szkoły staram się jej dawać zdrowe słodycze, no chyba że po prostu ma ochotę na coś innego, to wtedy jasne, jak najbardziej, ale w domu mam zawsze również zdrowe opcje. I tutaj też sobie weźmiemy co nieco.
Tak. No bo, a wiesz, jak się tańczy w Robloxie makarenę?
Tak jak naprawdę. No to jasne, makarena to taniec mojego dzieciństwa.
<laughs> Tak się
Na dyskotekach szkolnych tańczyłam.
No. Dobra, zbieramy się, słuchajcie. Nie jadłam nigdy tych żelek, zobaczymy. O, kto tu się nie może doczekać? Sam są i już chrupie. Wytrzyma coś? Wzięłyśmy największą. Dzień dziecka mamy.
Mega.
I dzień mamy zarazem, co?
Mega.
Mega. Jestem bardzo ciekawa tego filmu. Jestem w sumie pewna, że się dobrze ubawimy, co? Mhm. Niestety będziemy grzeszyć.
Możesz jakiegokolwiek, pamiętaj. Jakiegokolwiek. Dawaj. Whee! Jej!
Jest też miejsce dla mnie, starość nie radość. Chwila odpoczynku dla starszych ludzi. Jak misia? Pokaż, co jesz. <laughs> Dobre?
Tak wygląda.
Takie tyci malusie, nie? Pycha. <laughs> Wypoczywamy sobie, co? Ktoś tu zgłodniał. Po mega naczosach, po McDonaldzie. Pora na coś zdrowszego, co? Hej, gdzie idziemy teraz?
No dobra.
Dobra. <laughs>
Pora sale. Na.
Coś kombinuję.